Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie, słuchajcie, temat, co pięknego szykują dla Was aniołowie na okres tej jesieni. Wiem, że robiliśmy sobie mnóstwo takich filmów, co dobrego tej jesieni, co się zmieni, ale nie pytaliśmy, co aniołowie tutaj dla Was planują, w czym działają za kulisami, więc dzisiaj sobie na to zerkniemy. W przypiętym komentarzu macie oczywiście znaki zodiaku ze stopkami czasowymi i możecie też wybrać swoją grupę intuicyjnie, więc grupa numer jeden ma różę ym, pustyni. Grupa numer dwa ma różę kalcedonową. I grupa numer trzy ma plaster agatu. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga. A też słuchajcie, dla osób, które słuchają wstępu do moich filmów, mam też taką niespodziankę, że przy zamówieniu jakiegokolwiek czytania prywatnego w formie prywatnego filmu, niezależnie czy to czytanie tematyczne, czy czytanie na dowolne pytania, jedno pytanie do takiego filmu macie za darmo, plus przesłanie anielskie na daną chwilę również za darmo. Więc jeżeli ktoś słucha wstępu, ktoś chciałby zamówić takie czytanie, to zapraszam. Jedno pytanie będziecie mieć dodatkowo do dowolnego czytania filmowego za darmo, plus też przesłanie anielskie na daną chwilę, na dany moment. I żeby, słuchajcie, też tutaj było tak jasne, ta promocja jest tylko do dzisiaj, do końca dzisiejszego dnia, czyli do końca siódmego października. W inne dni tutaj już nie ma tej promocji, więc jeżeli ktoś chciałby skorzystać, to tutaj napisać, że jesteście z filmu i że jesteście zainteresowani tą promocją. Dobra, więc zaczynamy sobie od grupy numer jeden. Więc co pięknego, co dobrego szykują dla Was aniołowie za kulisami, co tutaj dla Was tworzą. Ogólnie z różą pustyni dla Was czuję, że aniołowie będą chcieli Wam pokazać, a w zasadzie ujawnić Wasze naturalne piękno w jakiś sposób. Więc będziecie mogli zobaczyć, że tej jesieni bardziej doceniacie siebie, że tej jesieni bardziej otwieracie się na miłość własną. Przede wszystkim poczujecie się o wiele lepiej w swoim ciele, poczujecie się bardziej swobodnie, bardziej uwierzycie w siebie. Może są tutaj osoby, które pod względem fizyczności, załóżmy, tak, z drugą osobą czuły jakieś skrępowanie, czuły, że nie potrafią się otworzyć, to tej jesieni przepięknie właśnie otworzycie się na tą fizyczność, poczujecie się swobodniej, będziecie bardziej akceptować samych siebie. Może ktoś z waszej grupy tutaj faktycznie pracuje nad swoim ciałem albo nad zdrowymi nawykami, nad swoim wyglądem. Więc tej jesieni przede wszystkim czuję, że zmieni się Wasze postrzeganie Was samych, że aniołowie pracują tutaj za kulisami, żeby coś wepchać tutaj w Waszym kierunku, co albo zmotywuje Was do zmian, albo właśnie Wam pokaże coś nowego. Czasami to jest, nie wiem, jakieś zdjęcie nowej fryzury, która może przepięknie Wam się spodobać i sami ją sobie zrobicie i dzięki temu poczujecie się pewniej siebie. Może to będzie jakiś kurs, załóżmy czegoś, może jakieś zapisy gdzieś na coś, na jakieś tańce. Więc tutaj za kulisami aniołowie planują dla każdego z Was coś innego, ale w tym kierunku, żebyście lepiej poczuli się we własnym ciele, żebyście bardziej kochali siebie, poczujecie się o wiele swobodniej. Może to partner pod względem fizyczności, przy którym w końcu będziecie mogli czuć się swobodnie i czerpać tą przyjemność z tej fizyczności, tak? Więc tutaj dla Was czuję, pierwszą rzeczą za kulisami aniołowie pracują, żeby ukazać Wam Wasze piękno. Więc tej jesieni, gdy ta jesień się zakończy, zobaczycie tak naprawdę, jak Wasze postrzeganie was, was samych, Wasz komfort się zmieni. Więc to jest piękna rzecz na sam początek, ale patrzymy, słuchajcie sobie, co dalej. Dajcie mi sekundę, ja zasunę okno, bo to słońce mi bezpośrednio tak y, tutaj daje po oczach, że absolutnie nie widzę ani jednej karty. Więc co tutaj aniołowie dla Was planują za kulisami? Macie aniołka dobrej rady. Są to kompetencje, autorytet oraz przemyślenia. Więc tą energią czuję, że za kulisami szykują dla Was jakąś wyjątkową znajomość, wyjątkową przyjaźń na tą jesień. Więc dla osób, które już mają bliskie osoby w swoim otoczeniu, tej jesieni bardzo mocno zbliżycie się do pewnego kontaktu. I często jest tak, że gdy aniołowie interweniują w jakieś relacje, one naprawdę przepięknie, z głębokim porozumieniem się układają. Więc to jest taką główną rzeczą, jaką dla Was tutaj czuję. Więc jeżeli macie koło siebie kogoś bliskiego i to jest osoba godna zaufania, to jest osoba, którą aniołowie dla Was tutaj postawili, to zobaczycie, że przez tą jesień przepięknie pewne relacje zaczną się układać. Będą jeszcze głębsze, będzie jeszcze większe wzajemne porozumienie, ale będą też przepiękne, wspólne, razem spędzone chwile. Dla osób, które nie mają kogoś takiego w swoim otoczeniu, tej jesieni tutaj aniołowie ześlą Wam kogoś. Być może poznacie kogoś całkowicie nowego, kto właśnie będzie dla Was taką bliską, wyjątkową osobą. I powiedziałabym, że dla niektórych z Was będzie to w sferze przyjaźni, dla większości z Was w sferze przyjaźni, koleżeństwa, ale dla malutkiej części z Was również tutaj aniołowie szykują kogoś w sferze miłości, kogoś, kto pomoże Wam otworzyć swoje serce i samych siebie na nowo, na życie.
Więc niezależnie, w której grupie się znajdziecie, czy będzie to przyjaźń, czy sfera romantyczna, tak czy siak pojawienie się tej osoby będzie mieć na celu to, żebyście bardziej uwierzyli w siebie, żebyście zobaczyli, że są osoby w waszym życiu, które akceptują was takimi, jakimi jesteście naprawdę, że nie musicie się zmienić, nie musi się, nie musicie się podporządkowywać i że osobom, którym naprawdę na was zależy, które mają zdrowe podejście, te osoby będą szanować wasze granice. Przy nich nie będziecie czuć, że czegoś wam brakuje. Zrozumiecie, że wszystko to, co najważniejsze, jest już w was. Tutaj jeszcze tylko dodam słowem takim dodatkowym, bo to mi się rzuciło w oczy, że kalcyt miodowy może być dla was, ym, kalcyt miodowy może być dla was przepięknym amuletem na okres jesieni, więc możecie tutaj więcej sobie o nim poczytać. Natomiast wracając, co aniołowie, aniołowie szykują za kulisami, jakąś wyjątkową dla Was znajomość, która będzie dla Was przepięknym wsparciem tej jesieni. Co więcej, uwierzycie bardziej w samych siebie, macie pomoc w jakimś większym projekcie, coś, co planujecie, jakieś kompetencje, autorytet. Uda Wam się zrealizować jakieś zadanie lub zamkniecie jakieś zadanie, jakieś osiągnięcie tej jesieni się dla Was szykuje, które jeszcze bardziej wzmocni Waszą pewność siebie. Czyli jeżeli czeka Was ważny egzamin, uda Wam się go zdać, dzięki czemu zobaczycie, że kurczę, udało mi się, przyłożyłem się do tego, dałem radę i mam już te odpowiednie kompetencje. Więc niektórzy z Was może kończą pewne szkolenia, szkoły, coś w pracy, natomiast aniołowie będą Was wspierać też dodatkowo w jakimś egzaminie, w jakimś projekcie, który jest ważny dla Was i który dodatkowo pomoże Wam jeszcze bardziej uwierzyć w samego siebie. Może też to być postawienie kursu na Waszej drodze, czy jakiejś nauki, szkolenia, dzięki któremu będziecie mogli się rozwijać, z którego chętnie skorzystacie. Więc to jest kolejną rzeczą, jaką tutaj u Was widzę. Więc widzę trzy drzwi, trzy drzwi, trzy ważne rzeczy, które dzieją się za kulisami, ale główną taką rzeczą, która się dzieje przez cały, przez całą tą jesień, która będzie tą taką potężną transformacją, jest miłość własna, uwierzenie w własne siły. Dzięki temu też przyjdzie do Was jakaś osoba, która będzie dla Was kimś bardzo bliskim, bliskim przyjacielem, dla niektórych z Was partner, przepraszam, za, że się tu tłuczę. Natomiast ta znajomość pomoże Wam dodatkowo uwierzyć w siebie, rozwinąć skrzydła, więc to też będzie wiązać się z tym głównym tematem. Tak samo rozwój jakichś kompetencji, autorytet, uda Wam się coś domknąć, zrealizować, z czegoś skorzystać, coś wyjdzie Wam świetnie, dzięki czemu będziecie czuć, że kurczę, Potrafię. I to również wpłynie na Waszą pewność siebie. Więc aniołowie pracują za kulisami, żeby bardzo mocno wzmocnić Waszą wiarę. To jest czas, żebyście czuli się stabilnie, bezpiecznie w swoim życiu, żebyście zobaczyli, że człowiek, który jest prawdziwy, ma zarówno i te pozytywne cechy, i te negatywne, i nie chodzi o to, żeby ukrywać te negatywne, ale żeby zaakceptować obie strony. Czasami coś nam nie wychodzi, jesteśmy po stronie diabełka, tak w cudzysłowie, słuchajcie, energia po prostu opisuje. Czasami jest coś, co nam nie wychodzi, tak? Czujemy, że kurczę, nie podołaliśmy i ściągamy samych siebie w dół, bo jesteśmy w tym słabi, a gdzie tak naprawdę w innej rzeczy jesteśmy cudowni. I przez tą jesień zadzieje się duża transformacja, dzięki czemu uwierzycie w swoje siły, zyskacie kogoś wyjątkowego w swoim życiu, ale przede wszystkim zrozumiecie, że w życiu chodzi o równowagę. Nie chodzi o to, żeby być idealnym, ale że już się jest idealnym, akceptując jasne i ciemne swoje strony. Bo gdy wiemy, że coś nam nie wychodzi, nie potrafimy pływać, to nie będziemy uczyć się tego pływać na siłę, skoro wiemy, że nie czujemy też tego w głębi serca, tylko po prostu wiemy, nie potrafię pływać, no to nie idę na zawody, tak, z pływania, pójdę na zawody z biegania, bo w biegu czuję się idealnie. Więc znajomość tych jasnych i ciemnych swoich cech również Wam pomoże w takiej w złapaniu takiej przepięknej równowagi w życiu. Przestaniecie podcinać sobie sami skrzydła, ale zobaczycie, że jesteście idealni, tacy po prostu jacy jesteście. I aniołowie chcą, chcą Wam to pokazać, że zasługujecie na miłość niezależnie od. Ok? Więc może ktoś jest tutaj też po rozstaniu i ktoś podcina sobie skrzydła, że to przeze mnie coś nie wyszło, bo to uczcie się na swoich błędach, uczcie się na tym, co nie wyszło, wyciągajcie wnioski, ale to nie znaczy, że nie jesteście warci miłości, wręcz przeciwnie, jesteście warci miłości, tylko musicie trafić na taką osobę, która zaakceptuje wasze i pozytywne, i ciemniejsze strony, ale przy tym wszystkim wy musicie nauczyć się tej równowagi, że skoro to jest moją cięższą stroną, to mimo wszystko jestem świadoma tego, ale pracuję nad tym też. Więc idzie do Was ogrom miłości własnej, aniołowie tutaj działają za kulisami w Waszym kierunku, więc tak, słuchajcie, tutaj to mi się dla Was pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę słoneczka, to będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. Czyli co dla osób, które wybrały różę kalcedonową? Co tutaj dla Was aniołowie szykują za kulisami? Staram się wyłapać energię z tego kalcedonu też.
Czekajcie, gdzieś, aha. Mam na kolanach kartę, a ich szukam, więc sprawdzimy sobie najpierw tą energię. Mamy energię umiarkowania, więc co aniołowie działają za kulisami? Teraz większość z Was może znajdować się w jakimś niepewnym czasie, gdzie jednak coś idzie opornie, gdzie jednak coś układa się nie tak, jak powinno. Natomiast aniołowie cały czas działają za kulisami, żeby pomóc Wam w sprawie, która jest bliska Waszemu sercu, która teraz jest dla Was ważna. Więc tej jesieni przede wszystkim aniołowie pracują nad tym, żeby to, co jest główne, to, co najbardziej Wam ciąży, tej jesieni przepięknie się ułożyło, w końcu rozwiązało, żeby się zakończyło, żebyście mogli ze spokojem wyjść z tej jesieni z czystym sumieniem i wejść w przepiękną energię zimy ze spokojem. Więc to przede wszystkim dla Was czuję z tą energią umiarkowania. Ale zobaczymy sobie, co tutaj. Mamy anioł wszelkiej odnowy. To są zmiany, nowości, przeobrażenia. Więc właśnie czuję, że aniołowie działają za kulisami, żeby wesprzeć Was w najważniejszej, najbardziej kluczowej dla Was kwestii i sprawie, żebyście właśnie w zimę mogli wejść z taką spokojną energią. Przede wszystkim odnawia coś w Waszym życiu. Są to zmiany, czyli tutaj aniołowie pracują, że to, co nie wyszło, to, co Wam ciąży, to, co jest na nie w Waszym życiu, żeby w końcu mogło ustąpić miejsca czemuś nowemu. Więc czuję, że niektórzy z Was mogą prosić o wsparcie aniołów, czy to w kwestii zdrowia, sfery romantycznej, czy jakiejkolwiek innej i możecie się frustrować, że kurczę, ta pomoc nie nadchodzi tak szybko, albo jest teraz mi ciężko, no i czemu cały czas wiatr wieje w oczy. Aniołowie chcą, żebyście wiedzieli, że jest to przejściowy czas, że mimo wszystko, nawet jeżeli Wy tego nie widzicie, widzicie, oni cały czas pracują nad tym, żeby to wszystko poukładać. Ale czasami coś wymaga więcej czasu. Więc dajcie sobie ten czas, miejcie na uwadze to, że czasami potrzeba troszeczkę więcej czasu na pewne kwestie, pewne rzeczy. Ale czuję, że to, co główne na tą jesień, to właśnie jakiś ciężar, coś, co już nie wychodzi, coś, co wymaga zmiany w jakiejkolwiek sferze, przejdzie przeobrażenie, żeby zimą już było spokojnie. Więc cała ta jesień będzie, powiedziałabym, właśnie taką transformacją, przeobrażeniem, żebyście mogli w nowy sezon wejść w energii równowagi i harmonii i spokoju. Więc przede wszystkim aniołowie pracują nad tym, żeby usunąć wasze troski, żebyście mogli być bardziej spokojni. Napiję się, słuchajcie, szybko herbaty, przepraszam. Ok, więc czekajcie, szukam mojej książeczki, bo chcę przeczytać dodatkowo opis z tej karty Anioła Odnowy. Co on tutaj Wam pragnie jeszcze przekazać.
Ok, jeżeli chodzi o aniołka wszelkiej odnowy, jako barwa kolor biały, jest to barwa otwartej przestrzeni, wolności i swobody. Oznacza tutaj z jednej strony zdecydowaną niezależność w poznawaniu świata, silną indywidualność oraz wiecznie nienasyconą ciekawość życia, ale z drugiej strony biel doda, dodana do innych kolorów zmienia swoje własne oblicze. A to świadczy o podatności na wszelkiego rodzaju wpływy. Więc powiedziałabym również z, tą, z tym przesłaniem, że aniołowie właśnie pragną coś zmienić w waszym życiu, coś tutaj poukładać, żebyście w końcu bardziej odważnie podeszli do życia, żebyście zobaczyli, że życie to nie tylko strach, zatrzymanie się w swojej jaskini, w swojej skorupce, ale świat oferuje Wam każdego dnia przepiękne nowe możliwości. I nawet jeżeli macie trudności finansowe i wracacie do domu, wiecie, z głową w dół, że tyle trudności się nawarstwia, że jesteście już przemęczeni, bo praca, macie szansę pójść gdzieś na spacer, macie szansę pójść gdzieś do lasu, nazbierać kasztany, nazbierać żołędzie, nazbierać głóg, dziką różę, kolorowe liście, zrobić z tego przepiękną kompozycję, wrócić do domu, upiększyć tym swoją, mm, swoją przestrzeń i wejść w ten klimat jesieni. Więc o co mi tutaj chodzi? Że aniołowie pracują za kulisami w jakiejś głównej, ważnej dla Was kwestii i sprawie, żeby się przepięknie rozwiązało wszystko tej jesieni, ale przede wszystkim, żebyście zaczęli żyć, żebyście zobaczyli, że każdy dzień jest darem, żebyście bardziej odważnie podeszli do życia i do jego odkrywania. Czyli nawet jeżeli w pracy gdzieś czujecie frustrację, bo czujecie tą monotonię, że wszystko jest takie samo, rozejrzyjcie się, dopytajcie się, może macie szansę awansu w swojej pracy, a może jakieś nowe szkolenia wchodzą do Waszej pracy, z których moglibyście skorzystać, więc może jakieś profity ta praca Wasza jednak przynosi. Jeżeli jesteście w związku romantycznym, w którym jest już ta rutyna i jest taka codzienność, żyjecie z dnia na dzień, to ta energia pomoże Wam odkryć nowe, nie wiem, być może nowy rodzaj intymności, być może razem będziecie mogli w jakiś wyjątkowy sposób razem spędzić czas, coś wspólnie zrobić, czego jako single na przykład nie możemy zrobić w pojedynkę, tak? Więc nie tylko rozwiązanie jakiejś ważnej kwestii dla Was tej jesieni przyjdzie, ale również aniołowie pracują za kulisami, żeby dodać Wam odwagi, otworzyć oczy na piękno tego życia, więc tej jesieni małymi krokami zaczniecie dostrzegać właśnie te możliwości, jakie kryje każdy dzień, jakie możliwości kryje życie, że Wasze mieszkanie może wyglądać przepięknie za darmo. Możecie pójść, nazbierać przepięknych gałązek, przepiękne zrobić kompozycje.
Możecie zrobić przepiękne ozdoby i do tego nie potrzebujecie dodatkowej kwoty. Więc dodatkowo z tym przesłaniem, co aniołowie, nad czym pracują aniołowie za kulisami, żeby pokazywać Wam nowe możliwości. Będą pokazywać Wam nowe drzwi, przez które będą chcieli, żebyście przeszli, żebyście w końcu poczuli, że żyjecie, żebyście w końcu dostrzegli piękno tego życia. Więc to przede wszystkim. Anioł ten pomaga otworzyć się na nowości, odrzucić strach przed zmianami, ułatwia przejście między dwoma różnymi etapami w życiu, rozbudza ciekawość świata, zachęca do dalszego rozwoju, uczy elastyczności, chroni przed nieprzemyślanymi zmianami, na które człowiek decyduje się pod wpływem impulsu. Więc dodatkowo yy, anioł wszelkiej odnowy tutaj działa za kulisami, żeby uchronić Was przed pogłębianiem Waszych błędów. Więc tej jesieni zmieni się dużo. Tej jesieni jakaś Wasza trudność się w końcu rozwiąże, żeby zaszła równowaga, żeby zaszła harmonia, ale też odkryjecie przepiękne nowe możliwości, przepiękne nowe drzwi tej jesieni się przed Wami otworzą, dzięki czemu będziecie mogli się rozwijać, ale też odkrywać to życie na nowo. Więc tak, słuchajcie, Misiał dzisiaj to wszystko tutaj dla Was pokazuje. Więc jeżeli jesteście w grupie numer dwa, możecie zostawić jakąkolwiek emotikonkę związaną z wodą, bo za tym aniołem jest przepiękne morze. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer trzy. I co dla osób, które wybrały plaster agatu? Co tutaj dla Was? Co aniołowie szykują dla Was za kulisami? <laughs> U Was słyszę, słuchajcie, pieniądze, więc tej jesieni Wasza sytuacja finansowa zacznie się stabilizować. W ogóle zobaczcie na ten kamień, on wygląda, e, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, chyba nie. Ale on wygląda, jakby miał taką oczko, oczko i uśmieszek w drewnie, jak, jak są czasami takie buźki w drewnie, tak wygląda. Więc <laughs> nie wiem, dlaczego Wam to mówię, może to być jakiś, nie wiem, symbol, jakiś znak, który będziecie dostrzegać, coś związanego z drewnem. Może dostaniecie jakiś prezent, ale coś z drewnem tutaj dla Was jest związane. Może niektórzy z Was mieli trudności, jeżeli mieszkają w domach, na zakup drewna, jeżeli chodzi o porę zimową, mm, albo o zakup węgla, więc też uda Wam się zakupić to i zabezpieczyć na zimę. To dla niektórych z Was. Natomiast dla większości z Was, nad czym tutaj działają aniołowie, co pięknego chcą tej jesieni dla Was zesłać? Równowagę w sferze finansów. W końcu zobaczycie sprawy takimi, jakimi są, ale też będziecie mieć okazję, żeby coś zmienić. Czyli dla osób, które nie mają pracy, będziecie mieć szansę, żeby tą pracę dostać, więc otwórzcie się na przyjmowanie, otwórzcie się na to naprawdę, działajcie na sto procent, bo macie ogromne szanse dostać tej jesieni pracę.
Jeżeli macie ogólnie sytuację napiętą w sferze finansów, aniołowie ześlą Wam okazję, dla niektórych z Was dodatkowe zlecenia, dla niektórych z Was możliwość pracy po godzinach, dla niektórych z Was może właśnie jakąś korzystną sprzedaż czegoś większego, albo właśnie kupno czegoś na zabezpieczenie siebie lub swojej rodziny, swojego domu. Więc przede wszystkim uda Wam się tutaj osiągnąć stabilność finansową, wyjść z jakichś problemów, z jakichś ciężkości, z jakichś długów, ale musicie wiedzieć jedno, musicie współpracować z aniołami w tej kwestii, czyli nie tylko siedzimy, nic nie robimy, ale jeżeli macie to wsparcie, otwórzcie się na nie, bo nawet jeżeli macie super sytuację finansową, to z tą energią aniołowie będą Wam dodawać nowe okazje do zarobienia większych pieniędzy, do wzbogacenia się, lub wpadniecie na ciekawe pomysły, projekty, które jak zrealizujecie, przyniosą Wam korzyści materialne. Może ktoś tu rysuje, może ktoś tu pisze wiersze, może piosenki. Więc niezależnie, czy macie problemy finansowe, czy też nie, aniołowie tej jesieni chcą w Waszym kierunku dać obfitość, bogactwo, tylko musicie złapać tę okazję, musicie współpracować z aniołami, bo aniołowie sami z siebie nie wepchną Wam, wiecie, wypłaty do kieszeni, jeżeli Wy nie podejmiecie żadnej pracy, no nie? Więc pamiętajcie, że Wasze działania są tutaj kluczowe. Co Wy tutaj macie? <laughs> Aniołka ukrytych możliwości. To jest tajemnica, dojrzewanie oraz poznanie. Więc aniołem ukrytych możliwości, no co do Was idzie? No właśnie te możliwości zarobienia większych pieniędzy, ustabilizowania sytuacji, praca, finanse. To dla Was bardzo mocno tutaj czuję. Jakby Wasze poczucie bezpieczeństwa, sprawy bytowe poszły w przepięknym kierunku. Będziecie mieć mnóstwo różnych okazji, ale pamiętajcie, żeby je chwytać, bo tak jak powiedziałam, aniołowie, jeżeli Wy nie podejmiecie żadnej pracy, nie wcisną Wam wypłaty do kieszeni. To jest, słuchajcie, klucz. Więc będziecie mieć przepiękną okazję do tego, żeby się wzbogacić, żeby zdobyć większą gotówkę, żeby zdobyć być może nową pracę, więc dla osób szukających pracy aniołowie będą tutaj działać za kulisami, żeby pokazać Wam ciekawe oferty. Więc otwórzcie się na to. Z tajemnicą czuję, że tej jesieni wydarzy się jakiś bardzo piękny, pozytywny zwrot akcji, więc chciałabym dowiedzieć się, z czym on jest związany. Przede wszystkim czuję, że jest on związany właśnie z jakąś osobą trzecią w Waszym otoczeniu, więc ktoś zrobi Wam jakąś przepiękną niespodziankę tej jesieni. Może to być ktoś z rodziny, może to być ktoś z przyjaciół, ktoś ze sfery romantycznej, może ktoś z Was zabierze na jakąś wycieczkę, może ktoś Wam coś pięknego sprezentuje, a może rodzina zrobi Wam Wasze urodziny, niespodziankę. Natomiast tej jesieni czeka Was jakaś tajemnica, jakaś niespodzianka od kogoś.
Ktoś tutaj dla Was coś pięknego zaplanuje, gdzie przepięknie razem wspólnie spędzicie czas. Więc aniołowie również pracują nad tym za kulisami, że tutaj za pomocą, nie może z pomocą jakiejś osoby w Waszym otoczeniu będzie jakaś niespodzianka dla Was. Więc otwórzcie się na te niespodzianki. Ja bym, słuchajcie, chciała, jak zawsze wszystko przesiałam. Gdzie jest moja książeczka? Tu jest moja książeczka. Chciałam zobaczyć, co ten anioł jeszcze tutaj Wam przynosi mm, ukrytych możliwości. Oprócz tego, do, mm, oprócz obfitości i szansy na większą stabilność i poczucie bezpieczeństwa. Powiedziałabym, że z ukrytymi możliwościami też dotyczy dla niektórych z Was to kwestii zdrowia, że jeżeli zmagacie się teraz z czymś w zdrówku, to aniołowie będą chcieli Was nakierować na najlepsze z możliwych rozwiązań. Więc niezależnie w jakiej sferze potrzebujecie wsparcia, głównie idzie tutaj sfera finansów i pracy, ale niezależnie jakakolwiek inna, aniołowie pracują, żeby pokazać Wam inne nowe możliwości, które będą dla Was o wiele bardziej odpowiednie. Czyli jeżeli też nawet męczycie się w jakiejś pracy, możecie dostać propozycję nowej. Albo możecie znaleźć nową, lepszą pracę. Więc otwórzcie się na to. Co my tutaj e, mamy? Pomaga zrozumieć siebie, poznać swoje ukryte możliwości i wykorzystać je w życiu. Ułatwia odkrycie prawdziwego powołania. Uczy cierpliwego czekania, aż pomysły spokojnie dojrzeją. Wspiera naukowców i odkrywców. Przede wszystkim tej jesieni nauczycie się jednego, że żeby cokolwiek zmienić w swoim życiu, trzeba się ruszyć, trzeba wyjść ze strefy komfortu, trzeba coś zrobić, przełamać schemat, bo siedząc cały czas w swojej rutynie absolutnie nic się nie zmieni. I też nie chodzi o to, żeby cały czas czekać, aż góra wszystko za nas zrobi, nam przedstawi, ale chodzi o współpracę. Czyli jeżeli chcę poprawić sytuację finansową, proszę anioły o okazję, ale codziennie sprawdzam tę okazję, codziennie sprawdzam, czy pojawiła się nowa oferta pracy. Jeżeli się pojawiła, to pracuję nad C V. Proszę anioły, żeby mnie zainspirowali, żeby to C V napisać najlepiej, jak potrafię. Więc nauczycie się tej jesieni, że z pomocą wszechświata, z pomocą aniołów możecie osiągnąć przepiękne rzeczy, ale trzeba coś zrobić, trzeba wypuścić intencje, ale trzeba też działać. Nie tylko czekać, aż wszystko samo się zacznie zmieniać w waszym życiu, a zobaczycie, że gdy postawicie ten jeden krok w kierunku zmiany, w kierunku życia, jakiego pragniecie, tutaj też czuję prawo przyciągania, to aniołowie bardzo pięknie was pokierują właśnie w kierunku spełnienia waszych planów, celów i marzeń i będziecie mieć właśnie okazję do tego, żeby z tego wszystkiego skorzystać. Więc jeden wasz krok, jedna wasza decyzja, że dzisiaj robię coś, żeby zbliżyć się do swoich pragnień, do życia, o jakim marzę, aniołowie już zaczną działać. Już zaczniecie dostrzegać te zmiany, które zaczną się dziać i zbliżycie się bardzo mocno do jakiegoś celu tej jesieni.
do jakiegoś swojego pragnienia. Ale przede wszystkim praca i finanse dla Waszej grupy są tutaj najsilniej, e, najbardziej tutaj wszystko pracuje w tym kierunku. Więc tak to, słuchajcie, mi się dzisiaj dla Was wszystko pokazuje. Jeżeli jesteście w tej grupie, możecie zostawić emotikonkę ognia, to będzie dla mnie znak, że wybraliście tą grupę. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.